Cześć. Dzisiaj filmik o naszym polskim kościele. Arcybiskup Jędraszewski jest podobno zatrwożony liczbą apostazji, która w ostatnim czasie jest dokonywana w polskich kościołach. I modli się za tych, którzy, jak to określił, nie umieją kochać ko- kościoła. Od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu osób składa akt apostazji w ciągu roku w archidiecezji krakowskiej. No a raczej składało, bo liczba ta zdecydowanie rośnie. Jak podał arcybiskup Marek Jędraszewski podczas homilii w sanktuarium w Kalwarii Zebrzydowskiej, w dwa tysiące dziewiętnastym roku na taki krok zdecydowały się sto dwadzieścia trzy osoby, a już w dwa tysiące dwudziestym roku było ich aż czterysta czterdzieści pięć osób. Jak powiedział Jędraszewski, proszę was, róbcie wszystko, aby ten dramatyczny akt odejścia był jedno, jednocześnie pierwszym dniem powrotu, bo Kościół jest miłującą matką, bo Kościół to jest także ten ojciec czekający na powrót marnotrawnego syna, gotów wybiec na spotkanie. To jest Kościół, którego macie być pokornymi świadkami, mówił arcybiskup w czasie pokutnej modlitwy kapłanów archidiecezji krakowskiej. No powiem wam, że trzęsą, bo pieniążki uciekają i o to im głównie chodzi, a nie o to, że ludzie, bo oni ludzi tak naprawdę e, mają gdzieś, do, dopóki ludzie przynoszą pieniądze, to i Kościół będzie ich kochał. Ja zawsze mówiłem, odetnij Kościół od pieniędzy, to i Kościół przestanie istnieć, bo sam się nie utrzyma.
Z kolei rzecznik prasowy krakowskiej kurii ksiądz Łukasz Michalczewski w rozmowie z Polską Agencją Prasową zapewniał, że mimo wszystko aktualna liczba apostazji nadal jest niewielkim promilem w skali archidiecezji. Jednak każdy przypadek jest trudny i ważny. Sranie w banie. Dodał jeszcze, że coś takiego chcemy zapewnić, że wszystkie osoby, które odeszły, że zawsze mają możliwość powrotu. Kościół zawsze jest dla nich otwarty i przyjmie ich z powrotem z miłością. Te osoby zawsze mogą liczyć na nasze wsparcie. Tylko szkoda, że nie mogą liczyć te zgwałcone dzieci na wasze wsparcie, hipokryci zafajdani. Przypomnijmy, że ostatnie doniesienia mediów związane z przestępczością seksualną kleru wobec dzieci w Polsce oraz przykłady, nazwijmy to delikatnie, niegodziwego postępowania kościelnych hierarchów wywołały ruch na rzecz apostazji. Lewica postanowiła policzyć, ile osób zdecydowało się podjąć taki krok i uruchomiła stronę z licznikiem. Do tej pory odnotowano na nim prawie dwa tysiące dwieście zgłoszeń apostazji. Ja powiem wam tak, ja się wcale nie dziwię, że ludzie odchodzą od Kościoła, bo polski Kościół z wiarą już ma bardzo niewiele wspólnego, jeśli w ogóle jeszcze coś. Nie, nie mówię, że wszyscy księża są źli, bo to nie jest prawda. Są księża z prawdziwego powołania i niestety większość księży to są karierowicze, liczą tylko na kasę, i te, a reszta to banda zboczeńców. I tu, że lu- ludzie odchodzą, mnie to akurat wcale nie dziwi. Bardziej mnie dziwi to, że jeszcze tylu ludzi deklaruje, deklaruje ten przynależność do tego kościoła. Dzisiejszy kościół w Polsce to jest przybudówka PiSu. Zajmują się polityką, mówieniem innym, jak mają żyć, i co mają wybierać, co mają myśleć. Wcale nie dziwota, że ludzie odchodzą od kościoła. Tak jak powiedziałem, się dziwię, że jeszcze tylu ludzi w tym kościele jest. Wystarczy popatrzeć na ryje tych zbrodniarzy, zboczeńców, które są pełne pychy, buty, arogancji. Każdy całe życie żre, miał wyprane, ugotowane, posprzątane.
Jego, jego zadanie żreć, spać, modlić się. Jakie to jest proste, prawda, życie? Ludzie utrzymują, sami się ciężką pracą nie skalają raczej. Setki zgwałconych dzieci, często brutalnie i fizycznie, zawsze brutalnie psychicznie. Gdy myślę o tym, co czuje taki sześcio-, ośmio- czy dziesięciolatek, yy, zastraszam, zastraszane przez księdza w jakiejś małej wiosce na przykład i gwałcone penisem w odbyt dziecięcy, to mam wrażenie, że to, co się dzieje w kościele pod kątem pedofilii, to jakiś horror, nie wiem, zły sen, który za chwilę się skończy. No ale niestety jeszcze do tego jest chyba daleka droga. Ale wiem już, że się po prostu nie skończy, bo czuję, iż przed nami jeszcze ci czarni zboczeńcy wyrządzą wiele zła, o którym, o których się nie będzie mówiło i, jest, i wyrządzili wiele zła, o którym się nie dowiemy lub dowiemy niebawem. Wyobraźcie sobie, ile naprawdę jest takich spraw. Tak na całym świecie. Nie wiem, zastanawialiście się kiedyś nad tym? Chyba nie. Ja też powiem wam szczerze, nie zastanawiałem ostatnio, tak myślałem, ile jest takich nieujawnionych spraw, ile jest takich, nie wiem, tysięcy, milionów skrzywdzonych dzieci. Może posłużę się paroma informacjami, które w ciągu zaledwie paru lat obiegły i wstrząsnęły naszą, można powiedzieć, planetą. I tutaj pytanie, czy Jan Paweł drugi wiedział, czy nie wiedział. Podstawowe, podstawowe obecnie pytanie, zwłaszcza dla nas Polaków, dla większości, których Jan Paweł drugi wciąż jest święty i nietykalny, nieska- nieskazitelny, niczym biskupi pierścień w trumnie gwałciciela biskupa nuncjusza apostolskiego, przyjaciela papieża Wojtyły Józefa Wesołowskiego. Pytanie to pojawiło się po bezczelnym wywiadzie Dziwisza, w którym Dziwisz w sposób ordynarny kłamał i wił się niczym plemnik księdza na dziecięcych udach.
Nie odpowiem na to teraz, gdyż zanim zadamy sobie pytanie odnośnie papieża, to zastanówmy się nad samym pytaniem i jego skalą. Co miał wiedzieć Karol Wojtyła? Przyjąć można, patrząc na ostatnie afery Kościoła katolickiego na całym świecie, jak Australia, U S A, Irlandia, Argentyna, Niemcy i wiele, wiele innych krajów, w tym oczywiście Polska, że skala tego, o czym miał lub nie miał wiedzieć papież, znacznie wykracza poza sytuację Kościoła katolickiego w samej Polsce. Historia od średniowiecza wygląda tak, że tam, gdzie Kościół zdomin- zdominował społeczeństwa, tam skala zbrodni i ukrywania jej przez lata wzrastała pro, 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 <laughs> proporcjonalnie do y, posiadanej władzy. Jak pasożyt, który niszczy tyle, ile może i na ile pozwala mu sytuacja i stan żywiciela, z, z którego spijają krew, energię, żywiąc się nim i go wykorzystując. Te różne sytuacje w poszczególnych krajach składają się na ogólnoświatowy skandal pedofilski w szeregach Kościoła katolickiego. Pedofilia wśród księży nie jest czymś, co wydarzyło się na jednej parafii, biskupstwie czy w jednym kraju. I nie trwa odkąd filmy porno czy internet. Problem ten jest znacznie szerszy i obejmuje, wedle tego, o czym dowiadujemy się, odkąd pojawił się ten diabelski internet i media niezależne, całą tę instytucję i przedstawicieli rozsianych po całym świecie generalnie. I tutaj zmiany miejsc pobytu, wysyłki na krańce świata, ukrywanie siebie nawzajem, tuszowanie zbrodni lub yy, przynajmniej zmowa milczenia o ostatnio, ostatnio dziwne przypadki nagłej śmierci tych, którzy, których media dopadły i Obrona ich byłaby niemożliwa po prostu lub szkodliwa dla obrazu Kościoła. To tylko niektóre z działań ukazujących globalną skalę tych zboczeńców, którzy sami nie mając dzieci, gwałcą dzieci swoich wyznawców, yy, którzy ich notabene utrzymują. Arcybiskup Wesołowski, który za tenisówki yy, wyrywał na plaży na Dominikanie chłopców, Gulbinowski, szmaciarz obsrany, o którym niedawno było głośno, teraz Dymera nietykalny od lat dziewięćdziesiątych, zwykły gwałciciel. I ten legendarny ksiądz Solidarności Jankowski. No i ten z Lichenia Eugeniusz Makulski. No i ten, i ten, i tamten. Można by było wymieniać w nieskończoność. Można by wymieniać tych nazwisk generalnie dziesiątki, o ile nie setki. Tyle ich się pojawiło w ciągu ostatnich lat w polskiej prasie. Zazwyczaj obrzydliwe i wynaturzone zbrodnie wobec dzieci. Dodając do tego wydarzenia, o których świat usłyszał i które działy się różnego rodzaju przybytkach, gdzie siostry zakonne miały dbać o dzieci, jak Matka Teresa z Kalkuty, której nawet władze tamtego kraju chcą odebrać jej świętości po skandalach, jakie wyszły na światło dzienne związane z handlem dziećmi. Czy jak dom dziecka w Irlandii, gdzie w stawie znaleziono szczątki ośmiuset dzieci, które były słabe i chore, a te zdrowe szły również na handel. Czy u nas w Polsce siostra Borumeszarka Benetta, która w swoim ośrodku za moczenie się w łóżko za karę wysyłała dzieci do starszych chłopców, którzy je gwałcili. Czy y, sytuacja w tym ośrodku dla głuchych i niemowląt dzieci, gdzie zakonnica wybierała grupy, które dziecko dzisiaj będzie gwałcone. Pamiętam, że najbardziej zbulwersowało mnie chyba to, że po gwałcie, jak dziecko krwawiło z odbytu, to dostawało pampersa, by nie było nic widać. No przecież nic nikomu nie powie, bo nie mówi. No, to jest właśnie te miłosierdzie całe tak zwane.
Skala przemocy wobec dzieci i nieludzkiego traktowania była tam nawet nie zwierzęca, ale po prostu diabelska, można tak to nazwać. Zło w najczystszej postaci skryte za Jezusem, Duchem Świętym i całą tą bajką o życiu wiecznym. Gdyby oni wierzyli w jakiegokolwiek Boga, karę lub nagrodę za swe ziemskie czyny, to żaden z nich nie dopuściłby się tych zbrodni. I to jest tak oczywiste i logiczne. Wciskają ciemnemu ludowi te bajeczki o wiecznym życiu, o nagrodzie i tak dalej, a sami opływają w luksusach i robią co chcą. I wcale się tutaj nie dziwię, że ludzie się od Kościoła odwracają, bo kto by ch- chciał należeć do takiej organizacji, gdzie się gwałci, morduje, yy, liczy się tylko mamona. Jeśli ktoś naprawdę wierzy w Boga, tego czy innego, równie dobrze może się pomodlić do Niego bez udziału pośrednika, czyli księdza. Podobno Bóg wysłuchuje wszystkich modłów, także tutaj ksiądz nie jest potrzebny. Księża są po to, by od naiwnych ciągnąć kasę i to za wszystko. Za śluby, za pogrzeby, za namaszczenia, no co tylko sobie wymyślicie, to ksiądz to za kasę zrobi. Już nieraz pewnie widzieliście, nawet studzienki kanalizacyjne święcili, no to o czym my tu rozmawiamy. Także liczę na to, że ludzi będzie odchodziło od tego kościoła coraz więcej, bo Kościół w Polsce kościoła raczej już nie przypomina. To jest zorganizowana grupa przestępcza i według mnie to się nie zmieni, dopóki ktoś się za to nie weźmie. Tak na przykład w Irlandii. Yy, po Kościół może być w Irlandii, ale jest traktowany jak każde inne przedsiębiorstwo. Płaci podatki. Irlandia z jednego z najbiedniejszych krajów w Europie stała się jednym z najzamożniejszych krajów w Europie. I to dzięki czemu? Temu, że się odcięli od Kościoła. I takie pieprzenie o tradycjach yy, i nie wiem, nie wiem co, jak tam to nazwać, korzeniach. Jakie korzenie? Kościół, nasze korzenie to są prasłowianie, a Kościół te korzenie powycinał mieczem i ogniem i jak perz zalęgł się na naszej ziemi. I to jest takie moje zdanie. I chyba tym akcentem skończę. Także dzięki jak zawsze za oglądanie, komentowanie, subowanie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.